Hej, cześć, ja jestem Paula i witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj urządzimy sobie, a bardziej ozdobimy mieszkanie na jesień. Taki przerywnik właśnie e, pomiędzy filmami, już za chwilę z powrotem dalej będą pojawiać się filmy w ciągu, mm, czyli z wakacji, ale chciałam właśnie wstawić taki dodatek, e, czyli ozdobimy właśnie sobie jesiennie dom. Więc idziemy zobaczyć, co takiego mam, bo najpierw musimy zejść do piwnicy, w ogóle zobaczyć, poszukać jakichś ozdób jesiennych. Mam nadzieję, że mi się to uda, bo szczerze mówiąc tam jest trochę bałagan i nie wiem, gdzie co jest. Zresztą też nie ja tam układałam, więc będą poszukiwania, ale na sam początek oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z każdym filmem. Zostawcie również łapki w górę, aby dotrzeć do większej ilości osób, a ja Was zapraszam na urządzanie na jesień, ozdabianie na jesień mieszkania. <laughs> Weszłam do piwnicy, a bardziej przeszłam do garażu. Zobaczcie, ile tu wszystkiego jest. To jest wszystko, wszystkie ozdoby wiosenne, świąteczne, yy, choinki, yy, no yy, po prostu wszystko, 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 co tylko możliwe. Tu widzę, że prawdopodobnie tutaj będą ozdoby jesienne, ale gdzieś też miałam jeszcze takie, yy, taką dużą dynię stojącą i przypuszczam, że ona będzie tu gdzieś tam w środku. No nie wiem, muszę to jakoś ogarnąć. O, ja właśnie znalazłam nóż. Ciekawe, co on tu robi, kto go tu wyniósł. Dobra, domowy. Więc ja próbuję to odkopać i zobaczymy, co mamy z poprzednich lat. Dobra, wydaje mi się, że znalazłam chyba wszystko. I tak, tu mam ozdoby z ubiegłego roku. W sumie tak, też suszki tutaj stoją cały czas. Ten kwiat docelowo tutaj nie będzie stał, bo go muszę przesadzić i wsadzić gdzie indziej, a dokładniej tam, gdzie tamten umarł. Ale no to nie y, dzisiaj. Kocie, a możesz wyjść? Dziękuję. Więc tu może coś jeszcze zrobimy na tej komodzie. Natomiast tak, tutaj mam ten wazonik właśnie z takimi jasnymi y, suszkami. Tu mam takie, y, ten domek, grzybek, kot, no po prostu cudak. E, tutaj dwie złote takie dynie, one są akurat z Sinsaya, to jest z T K Maxa. To szczerze mówiąc nie wiem, mm, to chyba jest z Action, jak dobrze pamiętam. Wyciągnęłam sobie też to, ale nie wiem w sumie, czy tego użyję. Tutaj tak samo te pomarańczowe takie liście i plastikowe takie pomarańczowe dynki. Też nie wiem, czy w sumie tego użyję, bo nie wiem, czy chcę iść w pomarańcz, czy bardziej właśnie takie stonowane kolory teraz, bo już Wam pokazuję, co takiego kupiłam w tym roku. A, ten to jeszcze jest z ubiegłego roku, ten jeżyk, więc on też Sobie pójdzie. Kocie, zejdź. Dziękuję. Więc tak, tutaj z Sheina domówiłam czarne te suszki, żeby pomieszać. Tu mam hak do wieńca na drzwi, bo z Sheina też zamówiłam taki wieniec. Teraz tego dobrze nie widać, ale tutaj jest kot i on tutaj um, to próbuje złapać. E, I tak, tutaj mam z Sinsaya też taką większą dynkę. Czarna jest z Pepco, tylko strasznie obłazi. Już ją złapałam i na pewno mam już czarne ręce. Te malutkie są z Action, więc wzięłam takie, o, takie płaskie i takie wyższe po dwie. I to wydaje mi się, że też ta LEDowa, to jest chyba jabłko, jest Action, ale nie mam pewności, tak mi się wydaje. No więc spróbujemy ogarnąć z tym. A i jeszcze mam, e, tu postawiłam e, dynkę tą już sprzed lat. Mm, ona jest chyba z Kika, od lat jest u nas, e, więc ją postawimy przed domem na schodach. Odpakowałam to, lampeczki z zestawu nie nadawały się do niczego, bo nie było tam nawet baterii, e, był ten dzyndzelek do wyciągania, jakby tej baterii nie było samych baterii. E, oplotłam to takimi zwykłymi lampeczkami, ale mam kolejny problem, bo ten hak nie pasuje na moje drzwi. Więc musimy e, poszukać e, czegoś, jakiegoś przylepca. E, myślę, że w tym celu udamy się do Brico mm, i też przy okazji zobaczymy, czy są jakieś wrzosy. Tu mam w ogóle taką konstrukcję na trytytki, żeby mi się to jakoś trzymało, żeby to przyczepić. No dobra, musimy jechać na zakupy.
All I want is some tender love from you, baby. Oh, it's been so long. Why you keeping me waiting? Why you keeping me waiting? All I want, tender love from you, been so long. Tender love, all I want, tender love from you, waiting.
Jak mogliście zauważyć na przebitkach, jechałam do sklepu. Byłam w sklepie, ale w sumie nic wam więcej nie nagrałam, ponieważ leciutko się zdenerwowałam na pewną rzecz, mam problem z samochodem. Miałam pro, w planie ogólnie pojechać do sklepu też po jakieś wrzosy, żeby na dworze je posadzić. Niestety dzisiaj się to nie uda raczej, mm, bo no obecnie nie mam auta. Mm, no, ale dobra, mniejsza, zajmijmy się tym, co jest w domu. Więc teraz Wam pokażę na przebitkach, jak wygląda w środku. A za moment przejdziemy sobie jeszcze na zewnątrz, a te wrzosy załatwimy innego dnia.
Tender love from you, been so long. Tender love, all I want, tender From you, why you keeping me waiting?
No więc tak to się prezentuje. Teraz idę wystawić te dwie rzeczy, co mam na zewnątrz. I zobaczcie, jak to wygląda.
All I want is some tender love from you, babe.
Dodałam jeszcze tutaj takie poduszki. Mm, one są chyba te duże z Kika, jak dobrze pamiętam. Te mniejsze poszewki to są z Sheina, więc no w sumie jeśli chodzi o domowe takie akcenty, to już tyle. Na dworzu udało nam się zrobić tylko właśnie przed, na drzwiach i przed drzwiami. Wrzosów niestety nie mam, dyni yy, prawdziwych też nie mam, a chciałam jeszcze zrobić taką kompozycję na oknach od piwnicy. Może w kolejnych jakichś vlogach yy, Wam pokażę, a jak nie, to zapraszam na Instagrama, bo tam na pewno będę wrzucać. Yy, na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do następnego. Pa!
Oh, it's been so long.